Jarek, gdzie jesteśmy? Jarek. <laughs> Czemu nie jesteś Michałem Sitkiem?
Moi drodzy, znajdujemy się aktualnie na targu książek we Lwowie. Można spotkać tutaj bardzo dużo cennych, naprawdę starych książek, w tym m.in. Mein Kampf w oryginalnej wersji.
Tak? Jechaliśmy do Lwowa. Czym dojechaliśmy? Głupim Flixbusem, który miał opóźnienie 4 godziny.
To był pomysł Michała Sitka, pozdrawiam go serdecznie.
Pomysł Michała Sitka, który nie dotarł. <laughs> Michał Sitek miał jechać Flixem, my mieliśmy jechać pociągiem. Skończyło się, że <laughs> my jedziemy Flixem, a Michał jedzie pociągiem i dojedzie wieczorkiem dopiero.
<laughs> Było na odwrót.
Fontanna, na której w 2016 roku z Michałem Sitkiem ładowaliśmy browary.
Gdzie idziemy?
Jarek wymyślił jakąś restaurację, chleb i wino. Jarek, jest godzina 12 i chce już pić wino. I przejadać chlebem.
Znaczy, nie udawaj, <laughs> nie udawaj, że ty nie.
No ja nie. Ja dopiero po 17.
Prosto i w lewo. Tak? Dobra, idziemy. Tam jest napis poczta na pewno. Muszyński. Stare, stare, stare miody.
I tu z Michałem Sitkiem spaliśmy w pierwszym hostelu w 2016.
I to są
Co tam mieliście na obiadek?
Ja miałem burgera z kurczakiem, był obrzydliwy. 3 na 10. Nie?
Ja też. Nie no, ja 4 na 10.
Proszę cię, Tomeczka.
Ani też.
Tomek.
Co?
Dobra.
Słucham.
Dobry był?
Burger? Jadałem już.
A dżarskie? Dobra. Ja mam mergalskie. Pozostałem jeszcze <clears throat> w czasach gruzińskich. Spaliśmy, nie wiem ile, ale jest godzina 18:40, a poszliśmy spać o 14:30.
Nie znasz tę piosenkę?
I ciągle pada. Jest brzydko i przez to nie chce nam się wyjść. I siedzimy w domu.
I słuchamy Damiana Syjonkowy.
<laughs> I słuchamy Damian Sion Fan.
Nie ma nigdzie nic poza tobą.
No nic poza tobą.
Nie ma
Tak masakrycznie pada, ma padać bez przerwy do niedzieli. I to nie jest deszczyk, tylko ulewa. I za 2 godziny przyjeżdża Sitek.
Ale po co lampa?
Zaczynamy degustację.
Zaczynamy degustację w lampie gazowej. Okej. Wow.
Zjawił się Sitek. <laughs>
Perturbacja.
<laughs> Czy myśmy nie nagrywali
Zjawił się.
Oni pojechali
tego wczoraj?
Nie, no nie, właśnie nie nagraliśmy się.
Oni pojechali Flixbusem, ja im mówię, nie jedźcie Flixbusem, jedźcie pociągiem.
Ale to już wiedzą.
<laughs> Tak było. Rozdupiło nam to pół wyjazdu.
Sitkowi też. <laughs> Tak trochę. Czyli nikt nie wyszedł na dobre. A jesteśmy w gabinecie, Sitek nas zaprowadził i są tu książki. Próba połączenia się z Wi-Fi. Kim jesteś, Jarek?
Jestem lamusem.
Kim jesteś?
Lamusem, lamusem, lamusem.
Зокрема, польський письменник-фантаст світової слави Станіслав Лем.
W ogóle?
Tu Pałac Potocki. Kim był Potocki? Nie wiem, ale zamoczyły. Ale jest to XIX-wieczny zamek w stylu europejskim.
Prawdopodobnie tak było.
Орнамент з міланських гранітів. Вага пам'ятника понад 200 тонн. Бронзова алегорія натхнення авторства Антона Гоголя надихнула творення поезії.
Pomnik Mickiewicza, na pewno dużo widać. Jarek, Jarek, gdzie jesteśmy?
Jesteśmy w kopalni kawy, będziemy pić kawę.
Ale nie wiem, czy coś widać.
No to, ale to chodzi o głos.
Do góry nogami, ale dobrze.
I będziemy tu pić kawę, choć ja nie piję kawy.
Ale będziemy pić kawę paloną, taką dosyć idziemy trochę.
No ja wciąż nie lubię takiej. Jarek nas zaprowadził do restauracji 36 na rynku.
Tutaj jest rekin. 36 po, ale tutaj rekin będzie, wiesz?
36 po, z akwarium pięknym. I jako że jest to wycieczka krajoznawczo restauracyjno-jedzeniowa, alkoholowa, to siedzimy znowu w knajpie <laughs> po 5 minutach.
Gastronomiczna.
Ale to wszystko przez to, że pada.
A ja znalazłem Aperol.
O, jest Aperol. I gdzie ten rekin, Jarek?
No będzie, on u góry jest.
No to musi zjeść na dół, to musisz się pokazać, Jarek, tam.
Gdzie jesteśmy? Gdzie jesteśmy, Mati?
36 po.
I co tutaj możemy spotkać?
Rekiny, ale nie ma ich, Jarek mówi, że są.
Są tylko u góry, tam są.
A widziałeś?
Tak, ale pójdziemy zaraz do góry i pokażę wam rekina.
Nagrałeś?
Naprawdę to jest rekin.
Ja ci nie wierzę.
O, pisała mi dziewczyna z Kielc, że nie mają dwóch aut na poniedziałek. No i co mam zrobić?
Trzy.
A mogę coś wziąć?
Śpiewają.
Potrzymaj kija.
Co ona mówiła?
Nagraj, nagraj.
Po jakiemu rozmawiamy?
Ej, nagrywaj.
A co robię?
O, kup sobie taką czapkę z dolarem.
Ty jesteś warta 3.
Może wiesz?
Uniwersytet Lwowski i Park Franka. Jakieś szkolenie policjantów po prawej zaraz będzie. Kogo to był park?
Dawniej Kościuszki, ale teraz Iwana Franki, którego tam oto jest pomnik.
Iwan Franco z Hiszpanii.
No tak, generał Franco, założyciel Hiszpanii, Norwegii. <laughs> Wielki człowiek, patriota.
I jeszcze Gruzji.
I Gruzji.
Jesteśmy właśnie w miejscu, gdzie żył sobie Stanisław Lem, nasz wielki polski wielki autorytet.
Wielki autorytet Jarka.
No i Michał Sitek zaprowadził nas na miejsce, gdzie byłoby możliwe zwiedzanie jego mieszkania albo miejsca.
Jestem Lwowianinem i Lwowianinem do śmierci pozostanę.
Natomiast jest to nieprawda. Tak było.
Lipa jakoś.
No, bo on później sobie w Krakowie żył. Wszyscy widzą.
A co my oglądamy?
Ja! Ten ślub, czemu Słowenia przegrywa?
Co oglądamy?
Oglądany jest mecz Polska-Słowenia na Mistrzostwach Europy.
Półfinał! Nie mamy.
Ej, Tomek!
Już?
Ale i tak wam nie wyjdzie. Start.
O, kurwa, to działa!
Serio?
No. O stary.
Ej, ja mi lepiej poszło, tylko że
Prawie całe piwo.
Zrobili helikopter! Ale ja miałem mniejszą ten, ale mi wyszło.
O stary!
No żadnemu nie wyszło.
Ale to wciągnęło. Część wylałem.
Za późno.
Jeszcze raz. A nie, połowa ci tylko wyszło.
Stary, ale
Tak łatwo wyszło, Jarek?
Ja połowę tego, co mi wleciało, wypiłem, ale resztę wyplułem, bo nie wiedziałem, co mam zrobić.
Bo ty za duży wziąłeś ten taki ten.
Nie, tak, piwko, zdrówko.
10. Co mam powiedzieć? Co mam powiedzieć?
5, 4.
Jesteśmy u kumpla.
Ja się pytam, gdzie jesteśmy, a ty mówisz, że u kumpla. Gdzie
U kumpla jesteśmy.
Dobra, to ja się czekamy. No, gdzie jesteśmy?
U kumpla jesteśmy.
Tak to robi ekipa. Ekipa. Kinia, chodź.
Ekipa.
Nieważne jaki kraj. Polska Zanzibar, Zanzibar.
Czy Stany, czy ten
Łączymy swoje, taki mamy war.
Ekipa jest jak rodzina.
Więc nic.
Już nie zatrzyma, no.
Zobacz, u nas 100 lat, to ciąga podróż dookoła świata. O, dobra, teraz nagraj to, bo będzie teraz 5 razy z rzędu. Patrz, Tomek, skup się.
Nie wyszło. Raz. Dwa. Trzy. Nie wyszło. Raz. Dwa.
Nie spierdolmy tego.
Tak! Jesteśmy po pysznym jedzonku. Jedziemy już na granicę. Jesteśmy na granicy. Wyjątkowo, wyjątkowo mało Ukraińców w kolejeczce. Więc... A tu chyba nie można nagrywać w ogóle, co nie?
Tu możesz jeszcze, tam nie możesz.
I kończymy wycieczkę, co nie?